Będę podsłuchiwał, czy jakaś komórka tam nie dzwoni, bo to czasami tak by, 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 by.
A czekaj, bo ja mam też jakąś komórkę.
Ale nie, no jak, jak będzie pykać, to ja będę ją słyszał.
Ale ja mam włączone.
Szkodzi. Myślę, że
No dobra, jedźmy.
podczas dzisiejszej twojej mowy czy czułeś dobrą interakcję z ludźmi, którzy byli w audytorium na tej konferencji?
No nie ma, nie ma, czyli nie ma dobrej mowy bez interakcji.
Właśnie, bo pamiętaj, że mnie tu nie ma, żebyś powtórzył tak jakby w swojej odpowiedzi to, to, to moje pytanie, bo mnie tu nie ma.
Aha, dobra, myślałem, że... Okej. To jest tak. Y... W trakcie mowy w ogóle interakcja jest absolutnie najważniejsza, a dziś po prostu jest rozgrzana y, energia w, y, wśród audytorium. Zresztą w ogóle cała zabawa polega na tym, że audytorium po prostu musi rezonować, musi się śmiać, musi reagować. Jak nie reaguje, to po prostu jest nuda. A to znaczy, że źle coś mówisz, prosta sprawa. No, problem był taki, że jest obiad, po obiedzie ludzie są trochę, wiesz, przygaśnięci, natomiast wygląda na to, że naprawdę energia jest fajna, w ogóle świetne miejsce. Jestem drugi raz, Festiwal Inspiracji jest takim miejscem, gdzie rzeczywiście po pierwsze można zobaczyć fajnych mówców, zainspirować się i tematycznie, i kwestii formy. Jakoś docenić też fakt, że y, przemawianie w ogóle publiczne może być przyjemne, ale jest też częścią jakichś takich bardzo zwykłych, codziennych zadań, które mamy nie tylko jako menadżerowie, jako pracownicy, jako sprzedawcy, jako, jako po prostu ludzie. Trochę zobaczyć, jak to można zrobić profesjonalnie, no i po prostu to robić, bo to jest też tak, że bardzo wielu ludzi nie docenia wagi fajnego mówienia, opowiadania, budowania nastroju, napięcia, nie reaguje na to, co się dzieje z publicznością. To jest szalenie ważne, to jest pięćdziesiąt procent sukcesu. Także generalnie fajne miejsce, fajna publiczność, świetna energia, o to chodzi.
Czy ty też zostałeś zainspirowany po mowach twoich kolegów, którzy też byli?
Tak, znaczy każda, jest w ogóle pierwsza taka, jak dla mnie zawsze okazja, żeby zobaczyć moich kolegów, tak? Bo my zwykle gdzieś jeździmy tam do klientów, opowiadamy różne rzeczy, jak ci kuglarze tacy trochę, a tutaj jest okazja, żeby zobaczyć kolegów, popatrzeć się ich, tam każdy ma coś innego, każdy ma swoje mocne strony, na czymś innym opiera taką swoją siłę przekazu. Jak najbardziej, bardzo wiele. Właśnie w każdym z wystąpień było coś takiego, co można byłoby sobie powiedzieć, dobra, następnym razem spróbuję coś w tą stronę. Jedni bardziej spokojnie, drudzy bardziej refleksyjnie, inni bardziej emocjonalnie, tam energetycznie, no wszystko jest ważne.
Powiedz, kto powinien tutaj przyjeżdżać jako odbiorca?
Mi się wydaje, że tak. No po pierwsze z perspektywy... Kto powinien tutaj przyjeżdżać? To jest dobre pytanie, które zresztą sobie stawiałem zawsze tutaj, zaczynając te moje przemowy. Ja w ogóle jestem takim entuzjastą myślenia, że przemawianie jest dobre dla wszystkich. To znaczy z jednej strony myślę z perspektywy mnie jako zawodowego mówcy jest to, żeby tu przyjeżdżali ludzie, którzy potencjalnie mogą kupić moje usługi, prawda? To jest jedna bardzo ważna sprawa, czyli po prostu ludzie, którzy organizują różne eventy, szefowie sprzedaży, działy marketingu, e, e, zarządy, przedsiębiorcy i tak dalej, więc to są tak potencjalni klienci. A z drugiej strony myślę sobie, że wszyscy ci właśnie, którzy gdzieś no, w swoich zadaniach mają mówienie i to jest jakby szeroka grupa ludzi, nie tylko chodzi o jakieś takie specjalizacje zawodowe, ale powiedziałbym po prostu ludzie, którzy pracują z innymi ludźmi, a ich życie polega na tym, żeby jakoś przekonywać do siebie innych. Z tej perspektywy wydaje mi się, że po prostu to jest idealny odbiorca na przyszłość.
Bardzo ci dziękuję.
Ok?
Super.
Dziękuję.
Bo, bo, bo paru ludzi to mi poszło i <laughs> razem z, mikro, z, z kamerą, a tutaj byłoby szkoda, bo to jest kamera Jurka, nie?
No, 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 nie, no wiem.
<laughs> A wiesz, że Jurek jest, jest, zdaje się, on był kiedyś koszykarzem, więc jak, jak, jak przyłoży, to, to łapę.
A, tak, łapę ma, nie?
Dziękuję ci bardzo.